Znajduję się na sto pięćdziesiątym drugim kilometrze trasy. No niestety zamiast w Bieszczady jeżdżę po Beskidzie Niskim. Trasa około dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt kilometrów jest planowana teraz. Więcej niż połowę niedawno minęło. Ale konwekcja działa i prawdopodobnie w Tatrach pada. Tam chyba są Pieniny. To takie, taka mała grupka gór pomiędzy większymi. No i niestety Tatry zachmurzone. To jest przełęcz w Zalesiu, siedemset siedemdziesiąt siedem metrów mi pokazuje, to jest mniej więcej tak samo wysoko jak przełęcz Ostra. Na Ostrej już dzisiaj raz byłem, potem byłem na, pojechałem na przemie-, przełęcz Lubomierską, yy, na Łętowe, Wilczyce, Chyszówki, przełęcz Marszałka Rydza Śmigłego, zjazd do Słopnic i teraz do Zalesia. Następnie polecę na Ostrą raz jeszcze i zjadę do Limanowej, potem Nowy Sącz i gdzieś albo koło Rożnowa przez Gródek, albo na Korzenną. Ostra jest gdzieś w tym kierunku. Tam będę dołem jechał, za tym żółtym domkiem na dole, w tej dolinie. Mniej więcej na tą samą wysokość zjadę, za tą Ostrą Górą.